Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Majki. Tak. Dzisiaj ważny dzień, ponieważ prawdopodobnie Maja dzisiaj urodzi naszą ostatnią córkę. Tak, ty tam ogarniasz. Weź jeszcze tą porcję. Gabryś, ty też weź wstań. Skorzystaj i ty weźmiesz już porcję z omleta. Tutaj już w zaawansowanej ciąży, jak <laughs> widzicie. Ogólnie ta bluzka też powiększa bardzo. Ale zrobiłam fotki. Dwa nowe zdjęcia i ogólnie nie wiedziałam. O, wymagające ochoty do flirtowania. Nie wiedziałam, że można sobie ustawić, nie wiem, emocje. I dodatkowo są właśnie tutaj pozy inne. I właśnie taka była. To jest normalnie w grze, to nie jest mod żaden. I mamy taką pozę. Uznałam, że właśnie z randki będzie fajne. Czekajcie, o może tak, walentynki 2023. 2023. Tak. No i tutaj uwieczniłam ostatnią ciążę w taki oto sposób, z pozą po prostu, <clears throat> bo tutaj nie mamy żadnego zdjęcia, no chyba właśnie, że tutaj Boże, z Nadią. Tutaj była ciąża. No. Nie myślałam, żeby wcześniej robić jakoś tak zdjęcia. No ale mamy wspomnienia, prawda? Mamy wspomnienia jakieś. I jeszcze tutaj właśnie Boże, z Laurą. No. Matko. I tutaj jeszcze. Jeszcze stare zdjęcie. Ze starą fryzurą Rafała. Zjadłaś? Kurczaki, zmień to. Wytrzesz? Okej, co my tu mamy? Zakwestionowanie wspomnienia, poczucie bliskości wobec kogoś w pobliżu. Okej.
Boya.
A, bo mieliśmy jedną osobę. Okej, dobra. Myślałam, że Maja wzięła. A ja zapomniałam, że Maja nie wzięła. Dobra, fajnie by było, jakbyś wykąpała Lumi, bo Lumi jest brudna. Więc fajnie by było ją wykąpać. Dzisiaj idziemy z Lumi do parku dla piesków, które pobrałam. Idziemy na pewno z Mają i z Nadią i Lumi. Ale nie wiem, jak tutaj będzie pracował Rafał dzisiaj.
Oh, yeah, Banush.
Od 10 do 16 pracuje, więc idziemy we dwójkę tylko.
Więc trudno, niestety. Choć chciałam iść, żebyś poszedł pobiegać, chociaż kurde deszcz jest. Deszcz jest. Ale pobrałam takich mody pobrałam. Tylko nie wiem, gdzie ja to znajdę, chyba tu. Jakoś. Mam jakąś matę, czy coś. Nie wiem, czy to w ogóle będzie działać, żeby ćwiczyć. No i właśnie takie różne aktywności, na przykład golf, tutaj podniesienie ciężarów, tu narty, to akurat nie. I to wszystko powinno niby działać. Box of jump. Really? Box of jump. I don't know. Nie wiem, o co chodzi. To mamy rowerek. W ogóle też powinien działać. Będziesz mógł ćwiczyć? Czy nadal ni dudu z tego? Idź oglądać telewizję. Ty też chodź oglądać telewizję. O! Okej. I tu jeszcze jest dźwięk, tylko że jest to... Ten rowerek działa na zasadzie trochę jak rowerku tego, którym jeździmy po mieście, bo widzieliście, nóżkę odpiął tak jakby, żeby jechać. No ale dobra, ćwiczy. No kurde, muszę o nich zadbać, bo ja ich troszeczkę odchudziłam. No, troszeczkę odchudziłam. Naprawdę, troszeczkę odchudziłam, bo no nie lubię, jak moi simowie są tacy, no, duzi. Maję to jeszcze mogę zrozumieć, bo pociąłem, że było coś tam. <laughs> Ale Rafał, no nie, no. No nie. Szkoda, że pada. Nie podoba mi się to, że pada. Bo chciałam właśnie pójść i mieć ładną pogodę. No to jest brzydka. To może. <laughs> Czy ja mogę tak to zrobić? <laughs> Pół roku. Zmień pogodę. Nie fala upałów. Nie. Silno opadu, nie. Słonecznie, chłodno. Słonecznie ciepło. Niech będzie przez 15 godzin. Czasami sobie tego używam. No wybaczcie, naprawdę, wybaczcie, ale no zależy mi na tym, żeby było ładnie. Kurde, bo non stop praktycznie tej jesieni to pada. No non stop. Jest to takie trochę demotywujące, no. Że nie ma ładnej pogody tu w świecie. Co się dzieje? Do szkoły. A nie, jest sobota! O nie!
Aha. Okej. Dobra. Zawaliłam. Upsik. To odróbcie lekcję. Rety, no myślałam, że jest środek tygodnia, nie sobota, no. Co, skończyłeś? Czy to tak w ten sposób działa, ten rowerek? Porozmawiaj z bratem. Widzę, że Anastazja ma w torbie pierścionek. Wydaje mi się, że chce mi się oświadczyć. Nie wiem, co robić. Co mam powiedzieć? Tak? Nie? A. Okej. Więc tak. Czyli już, że będą zaręczeni. Czy ty żeś się odchudził? Jak to działa ten rowerek? Dobra, zostaw. Nie wiem, może ci to pomogło trochę. No bo widzicie, trochę polepszyło mu się.
Lyrae.
Tylko nie wiem, czy po prostu... No bo tam on niewiele on potrzebował, więc już dobrze wygląda. <laughs> Okej, dobra. Spoko. Spoko. Dobra, rowerek zostawiamy. Przyda nam się w przyszłości. O, posprzątaj oborę. Posprzątaj oborę. Tak, poproszę o posprzątanie obory. Już, już. Ty mogłabyś się przebrać w coś innego w sumie. Kurde, tylko że nie mam niczego takiego fajnego dla ciebie. Oprócz właśnie tej Chociaż nie mam, kurczę. Nawet tu ci dałam. To masz to. Przeszukaj, włóż do pralki. A ty gdzie jesteś? A tutaj. Malutka się tu bawi. Przytul. Dobra, na razie nie. Zrobiłam jej taki proste ubranie, sweterek, takie a la dzwony jeansowe, no i trampki. Super nawóz. Rafał zaczyna pracę za godzinę. Tak, wiem. Wyrzuć, proszę. Okej, myślałam, że pójdzie do pokoju dzieci tego. Boże, Nadi. Ale nie ma tu żadnych śmieci, dlatego nie poszedł. A! No właśnie! <laughs> Zapomniałam powiedzieć. Pokoik zrobiłam do naszej córeczki. Wstępnie mam imię, ale nie będę wam mówiła. Ci się tak dowiecie. Zrobiłam taki w kolorach niebieskich. Jakoś tak mi się spodobał ten kolor niebieski. No, taki po prostu.
No i teraz ogólnie nasz dom wygląda w ten sposób. No. Jest to takie przesunięte. Wiem, że tutaj powinnam dodać okna, ale no dobra, już to tak zostawiam. I tyle, nie będę tutaj nic dodawać. Weź udział w wolontariacie z rodziną. O, można, można. Upierz. Co tutaj masz? Wilgotne, o Jezu, wysusz. Ciekawe, czy jakieś dziecko będzie rude. Mam wrażenie, że żadne, bo prawdopodobnie też strzelam, że nam się teraz zaraz urodzi, też wejdzie w dział blondynów. Bo w planach włosy, które mi się po prostu podobają, nie ma takiego fajnego odcienia z tych włosów nowszych, właśnie od tej twórczyni, twórcy, właśnie włosów Mai, gdzie taki mają taki jasny, ciemny, brązowy, ale no zobaczę. Albo będzie taką ciemną blondynką, albo brunetką, więc to muszę zobaczyć niestety. To się... Wpadka podczas przedstawienia. Rafał został poproszony o wygłoszenie przemówienia na panelu miejscowej imprezy branżowej, ale przedstawiająca go prowadząca spotkanie myli jego nazwisko i podaje nazwę firmy, w której Rafał pracował poprzednio. Rafał może poprawić prowadzącą albo zignorować to. Popraw. Rafał zdołał obrócić wszystko w żart, z wdziękiem podbijając swoim humorem i charyzmą publiczność oraz prowadzącą. Prowadząca podsuwa mu sporo dodatkowych okazji popisania się swoimi zdolnościami, dzięki czemu Rafał zdobywa podczas tej imprezy kilka cennych kontraktów. Prawa ceny mała. Dobra. Super, bardzo mnie to cieszy. Maja po prostu jest zmęczona, co mnie totalnie nie cieszy, no ale mam nadzieję, że ta kawa ją trochę obudzi. Boże, kiedy moi synowie ostatni raz pili kawę, to ja nie wiem. Naprawdę nie mam bladego pojęcia. Idź się wykąp. No. <gasps> Jesteś chory. Oh no. Maja, mamy tu jakieś leki? Nie mamy żadnych leków. Wełnę sobie sprzedamy. Nie, nie widzę żadnych leków. Rafał też nie ma żadnych leków. Oh no, oh no, zakupy. Tak, kup. Kup, kup, kup. I ja bym chciała leki. O, jest lekarstwo. Proszę bardzo. I Gabryś, weź.
Yes.
Okej, Maja się trochę poprawiło, więc spoko. Naprawdę.
Pobudzona, dobra. Też przychodzą z kotami, z psami. Okej, dobra, tu mamy coś dla dziecka, więc to też spoko. W ogóle mega mi się spodobało właśnie to. Ten cały budyneczek, gdzie można sobie wejść na samą górę. Tu mamy biblioteczkę, a tutaj na samej górze właśnie takie miejsce do siedzenia. No nieźle to zrobione, jest naprawdę piękne. Bardzo. Dobra. Czy ja tutaj mogę jakoś, nie wiem, pouczyć ją? Bym chciała właśnie ją pouczyć trochę. Biegnij przez tor każ używać zwierzakowi. Biegnij przez tor przeszkód ze zwierzakiem o imieniu Lumi. Ojciec Ewy zrobił asado. Jakieś asado. Dobra, asado nie będziemy jeść, bo my aktualnie głodni nie jesteśmy. Na dobrą sprawę. Ojeju. O nie, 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 nie. Nawet nie dotykaj. Dobra, niech będzie. On się tam bawi. Chociaż nie. Ona to naprawdę prosi o uwagę, więc nope. Chodź. Chodź, mała. Chodź, tak. Brat się tobą zajmie. Baw się. Przyjazne. Fiszki. Może nie fiszki. Wtul się.
Flippin' Hebony.
Obejmij, tak.
Yeah, Yanaba.
Jak tam? A idź pan ode mnie.
Elbanza, Bannon Gravi, Spone.
Boi się. Tego się boi, no. O.
Oh, yes.
Jej!
No. Ugh.
Zwierzak na medal. Obserwowanie sukcesu zwierzaka na torze przeszkód. Maja jest bardzo dumna ze swojego zwierzaka. Nie każde zwierzę byłoby w stanie z taką łatwością pokonać tor przeszkód. Maja ma wszelkie powody do przechwałek.
Oh, Snurb.
No wiadomo.
Oh.
Opieka nie. Daj przysmak.
Zambo. Oh.
Lumi pokonała w tor w czasie 2 godzin z 7 błędami.
One Chow.
To okropny wynik. Postaraj się, żeby Maja częściej z nim trenowała i dbała o jej dobre samopoczucie, zanim zabierze ją na tor. Okej, ale
Yeah, Dumpsa.
czy mam jej jakoś uczyć, czy co? Bo nie rozumiem.
Basarza ho.
Też tego nie uczyłam się nigdy. Więc nie wiem, o co chodzi z tym.
Yibs.
Czy ja mam po prostu jej uczyć, czy po prostu to jak, nie wiem, jakiś kurde...
Vivazi. Ah.
My przeszłyśmy, nie wiem, jakiś test tym?
Down.
Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi, Lumi. Weź się z nią baw.
Hebene!
No dobra, przeszła tutaj jakoś. Tylko że ona, nie wiem, jakoś tak jest smutna. Naprawdę jest smutna. Ja nie chcę. A zachęcić do starania się potomstwo.
Mikwa.
Nie, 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 nie.
Nospa.
A, nie, nie, nie. To też nie. To nie na ten czas, bo przecież... Co przeproś? Co żeś zrobił? <laughs> Baw się z nią. Ona chce siu. Ojej. Jej! Brat z siostrą się bawią. Co to za tam? Co to? To jakieś ubranie? Dla psa. Okej. Ja nie widziałam, ja nie ubieram psów, ani kotów. Dlatego nie widziałam. No, to jest jedyna rzecz, której nie ma. No i ty też mógłbyś skorzystać, to chodź. Mega fajne miejsce. Mega, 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 mega. Podoba mi się, więc polecam. Chodź tutaj, Lumi. Tfu, Lumi. Co ja gadam? Nie Lumi. <laughs> Nadia, mamy festiwal miłości, ale dobra, no już dzisiaj nie będziemy szli na festiwal miłości. Idź sobie zjedz. Czy jesteście głodni? No jesteście, więc chodź, Gabryś, sobie skorzystaj. No ja pierdziu, jeszcze kot będzie tutaj jadł. Dobra, nie patrzmy na to w ogóle. O, jest Ewa. Widzicie, jest Ewa. Tak, mamy Ewę.
Biba Jason.
A gdzie ty jesteś? Co ty robisz, babo, no? Pies śpi? Ona jest wykończona?
Noba. Osbook.
A ty weź się przebierz. Ona jest wykończona. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Przywołaj do siebie. Nie, mogłabym ją dać do domu? Aport. Zawołaj. Kurde, gdzie wy jesteście w ogóle? A. Okej. Ale weź ją na smyczy, bo powinno to w ten sposób działać. Opieka. Weź na smycz. Tak, wiem, ty jesteś po prostu... Weźmiesz ją na smycz, dziękuję. Wiem, jesteś po prostu padnięta. Padnięta. Może wrócimy do domu? Nie wiem. Podejdź tutaj. O nie, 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 nie.
Oh no! <laughs> No nie wierzę po prostu. Okej, i my też.
Ooh, Kabla.
Tak, tak wiem. Mryka nam. O nie! Zaczął się poród! Ojej! Dobra, wrócimy do domu. Wykąpiemy się i pojedziemy na tą porodówkę. O, ona już jest w takiej fazie dobra, czyli... Bo się bałam, że będziemy musieli czekać, ona mi tu padnie, a ona już została przyjęta, więc spoko. Nie wiem, prawdopodobnie będzie ta sala co zawsze. No. O nie, teraz inna sala. Dobra. No. Obserwuj. Okej, nic się nie dzieje. Dobra. Ostrowska. No i wybrałam imię dość takie, no, pospolite, można powiedzieć. Amelia. Będzie Nadia i Amelia. Vincent i Gabryś. Jedynie to Vincent jest takim innym imieniem, no ale dobra. Będzie Amelia.
Huh?
I mamy Amelkę.
Oh. Ah. Oh.
Jej! Opa.
Amudunubu.
Tak, tak.
Oh.
Możemy wracać do domu.
Oh.
Wróciłam po przerwie. Komputer postanowił mi się wyłączyć. No, ale na szczęście Bartek pomógł mi odzyskać tamto nagranie. Przepakować go z nagrania, które jest w pliku MKW chyba na MP4, więc uratowane na szczęście, bo nie wiecie, co tu się działo ze mną.
Joy.
<laughs> Byłam mega wściekła, można powiedzieć. Naprawdę, ale dobrze jest, dobrze jest. Weź się przebierz, usiądź sobie na spokojnie.
Joso.
I ty też sobie przebierz. Się, nie wiem, w to na przykład.
Rivuda.
Mhm. Wszyscy tutaj grzecznie czekają, by poznać siostrę. No, ile tego karmienia? <laughs>
Luna. Pomeray.
Chodź. Przytul.
Tiru Oberoi.
Schwabengabu. Skimbo Yangi.
O, ty sobie podejdź tutaj.
Ho ho ho.
O, właśnie, żebyś była tak fajnie odwrócona do niej.
Balafoil. Oh, Yangi.
<clears throat> Usiądź. I chodź, kołysz. Czy nam pranie dosłownie masakrycznie zalega. To chodź. Wysusz je. <clears throat> Czy po prostu sobie posiedź. No i jak tutaj ogarniasz. No, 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 no nie, no, no, dlaczego? Ugaś się. Ty nie możesz mi zemrzeć. Ugaś. Ciulwa. No nie, no. Jak ja mam tu ugasić? Cholera jasna. Nie mogę. <clears throat> Nie. Czy to zawsze musi? Zadzwoń po straż. Nie wchodź tam. No kurwa, no widzicie to? Możesz zejść? Dziękuję. Super. Ty się ugasiłeś? Tak. O Jezus, dobra, dobra, oni są bezpieczni. Chociaż tyle. Chodź tutaj nad... Ja nie mogę. Mam nadzieję, że ta straż ogarnie. Lumi, chodź tutaj. <gasps> Nie, ugaś! Ugaś ją! Jezus Maria, pies mi się fajczy. Czy ta straż przyjdzie? Wszyscy stoją w miejscu. Jezus Maria, błagam o pomoc. No, możesz to ugasić?
Yatsu. Yakinor.
Jesteś w tym stroju, więc ogarniesz. Jezus Maria, no ja nie rozumiem. Czy ja zawsze muszę mieć... Czy ja zawsze muszę mieć jakiś problem? O, nie zrobiłam tu ściany. <laughs> Czy ja zawsze muszę mieć jakiś problem na sam koniec odcinka? No po prostu pożar mi się jeszcze, kurde, zdarzył. A ja chciałam tylko wstawić głupie pranie. Weź to wysusz. Okej. Chodź. Gawosz. I ty też chodź sobie tutaj podejść po prostu. Niechciane rodzeństwo. No nie, no. Miało być chciane, a nie niechciane. No ale dobra, tutaj też niechciane rodzeństwo. Już nie. Dobra. A, ty idziesz sama siebie ogarnąć. Okej. Dobra.
To ja ich tu ogarnę. Ja się z wami żegnam. Zakończę bardziej chyba w tym momencie. O. W tym miejscu. O. Z małą Amelką. Ciemnoskórą. No cóż. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!